Żebyśmy do każdego zespołu interdyscyplinarnego skierowali, upoważnili członka naszego stowarzyszenia po prostu, tak?
Znaczy powiedz, na czym polega taki zespół interdyscyplinarny, że to są ludzie, którzy są powołani, bo struktury tak naprawdę zespołu interdyscyplinarnego to są na przykład pan dzielnicowy, pan, pani z MOPS-u, nie wiem kto, tak naprawdę trzeba by się dowiedzieć, kto może wejść w
To czekaj, to on powie.
No zgodnie z ustawą wchodzi też przedstawiciel stowarzyszenia, więc tak nie czekajmy, po prostu to wchodzi, tak?
taką... Może być i przedstawiciel stowarzyszenia, tylko że na dzień dzisiejszy musimy wypełnić deklarację. Dobrze by było, żebyście mieli legitymację. Nie stać nas na wydrukowanie tych legitymacji, ponieważ mamy na koncie trzy tysiące czterysta na dzień dzisiejszy i
No tysiąc czterysta Fabisiak już wydał, to dolicz tak raczej dwa tysiące.
no tysiąc czterysta wydał na koszulki, ale to mam nadzieję, że się zwróci, bo te koszulki nie wiem w jakiej formie będziemy, czy no za darmo też żeśmy bez sensu rozdawać.
No a nie o koszulkach teraz,
Dobra, to...
No, to jest bardzo dobry pomysł z tym, z tym zespołem interdyscyplinarnym, tylko tak, w każdej gminie każdy z nas może się zgłosić do takiego zespołu i...
To w każdej gminie.
Musimy mieć upoważnienie, tak?
Tylko upoważnienie musimy mieć od stowarzyszenia.
To znaczy od razu ja powiem, bo słuchajcie, bo też słyszałem o tym, ja byłem na policji, chciałem zgłosić, słuchajcie, ten, niebieską kartę. Niebies... Policjant powiedział mi, że tej niebieskiej karty nie mogę założyć małżonce, dlatego że ona ze mną nie mieszka i że powinienem się zgłosić do zespołu interdyscyplinarnego.
To wracamy do punktu wyjścia.
W związku z tym ten nasz pomysł, który gdzieś tam krąży w sieci, żeby zakładać niebieskie karty, to można to tylko w MOPS-ie, tak? W MOPS-ie, w MOPS-ie, no, no nieważne, ale można to po prostu w MOPS, w MOPS-ie czy tam w MOPS-ie założyć i ten zespół interdyscyplinarny właśnie się tymi niebieskimi kartami zajmuje.
Nie tylko dzielnicowy.
A dlaczego tych niebieskich kart nie mielibyśmy my między innymi oceniać, nie?
Zespół interdyscyplinarny się nie zajmuje niebieskimi kartami, między innymi.
Jako, jeżeli możemy się do tego zespołu po prostu jako ojcowie dostać. I to jest właśnie chyba, rozumiem, ten pomysł, nie?
Zespół interdyscyplinarny do, do przemocy w rodzinie.
Słuchajcie, a propos tych niebieskich kart, bo ja ostatnio poszedłem z jednym z naszych członków w tym, w Świnoujściu
Zenek, Zenek, sorry, daj skończyć ten Marcinowi, a później tam będą ten swobody wypowiedzi.
Dobra, drugi punkt jest taki, słyszeliście na pewno o tym prawie jazdy, tak? Że Trybunał Konstytucyjny zdecydował, że jednak można zabierać prawo, prawo jazdy. No to z tym mamy dwa pomysły. Jedno to jest skarga do, do, do Strasburga.
Czy można to jeszcze zaskarżyć?
Czy w ogóle można to zaskarżyć?
W Polsce, w Polsce panuje przede wszystkim prawo unijne, tak? Bo Polska się musi dostosować prawnie do, do prawa Unii.
do prawa unijnego.
Co, co jest w Holandii, co jest w Niemczech? Tam zabierają prawo jazdy?
Jest Anglia, oni zabrają niestety.
Znaczy nie wiesz, że ci zabiorą prawo jazdy, tak? Za niepłacenie
Za
Zabrają.
alimentów.
niepłacenie alimentów.
W Anglii też.
Anglia też.
Ktoś ma wiedzę?
Oczywiście, że tak.
Nie mamy wiedzy, tak?
Czyli też
Bo, bo nie ma, bo,
Sprawdźmy, jak jest w innych krajach.
Nie ma, nie ma czegoś takiego, że
a.
To znaczy, moja propozycja jest prosta.
fryzjerce zabiorą nożyczki i sekator, ale prawo jazdy zabierają.
Sprawdzenie najlepsze jest po prostu to robić.
Za niepłacenie alimentów. Gmina występuje, ci zabierają prawo jazdy.
Najlepsza metoda jest po prostu to robić, bo jeżeli nie, nie, nie napiszemy tej skargi do Strasburga, bo każdy będzie się zastanawiał, czy
Nie, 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 inaczej.
Ale najpierw, ale najpierw
robić, czy nie, to jest bez sensu.
Inaczej.
sprawdź, najpierw
Napiszmy tą skargę.
Nie, nie, ja bym, ja, ja bym proponował inaczej.
sprawdźmy, tak?
Dobra, Marcin, Marcin, dawaj, dawaj następne punkty.
Marcin, Marcin,
Mamy punkty, a potem będziemy dyskutować.
Nie, nie, czy mogłem, od... ja bym, wiesz co, zrobić odwrotnie. Ja bym pisał do Strasburg, wspieramy, wspieramy prawo jazdy, bo my chcemy jednolite, jednolite prawo w Unii, bo Anglii oni nie zamykają ciebie, jeśli jesteś alimenciarzy. I w Polsce jest chyba około trzy tysiące faceci siedzą, bo nie płaci albo niepełno płacą alimenty. I to jest skandaliczne. Prawo jazdy mogło się przeżyć przecież, ale nawet jeżeli jedziemy bez prawa jazdy, tylko pięćset złotych kary. Ale za, zamykać facet, że nie płaci alimenty, to jest trochę przesada. Myślę, to jest gdzieś punkt atakować do Strasburga pisać.
No to, no to trzeba do Strasburga napisać. Dobra, druga.
Zaczekajcie, zatrzymajcie się. Andrzej, ja bym chciał podać twój numer telefonu wszystkim chłopakom.
Zaraz, zaraz wracam.
Albo ty byś po prostu podał, żeby zapisali.
Musimy iść do samochodu po P S P.
A, no dobra.
Dobra, druga kwestia, która się z tym wiąże, to nie ukrywam, Michał, że wpadliśmy na pomysł, żeby forum matek do tego zatrudnić, tak? Skoro nam odbierają, jest przepis na odbieranie nam praw jazdy, to niech matkom utrudniającym kontakty też zabierają.
To jest pomysł.
Tak?
Równe traktowanie.
Tak. I to jest równe traktowanie, tak? I mów, tak jak mówię, otwarcie forum matek do tego się... Forum matek się do tego
Może nie, nie prawo jazdy, ale na przykład...
Nie, prawo jazdy, dlaczego?
Ale fryzjerce można zabrać nożyczki.
Nie, prawo jazdy. Zabieramy, zabieramy prawo jazdy.
Dokładnie, równouprawnienie.
Tak jest. Yy...
Nożyczki?
Nie wiem, co w trzecim punkcie chodzi.
Słuchaj, tego może nikt nie wiedzieć, ale zależy, o której było pisane.
Zmiana zobowiązań alimentacyjnych, że jeśli ojciec nie płaci alimentów, to po prostu zwiększenie opieki dla ojców, nie rozszerzenie opieki.
Znaczy, że wnosimy do sądu, tak?
Znaczy wiadomo o co chodzi, że opiek, znaczy alimenty powinny powstać w momencie, kiedy jeden z rodziców nie chce wychowywać dzieci.
Tak.
To jest podstawa.
Składamy do sądów o rozszerzanie kontaktów, wtedy więcej łożymy na, na, na dzieci i jednocześnie, skoro mamy szersze kontakty, to wtedy...
Nie, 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 Marcin.
Nie wiem, no to w inny mechanizm, że kierownik regionu patrzy, kto nie płaci, gościa jakoś motywuje.
To nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że Oczywiście ja, ja to może źle tam rozumuję sobie prawnie, nie?
Nie powiedz, bo ciekawy ten.
Ale obowiązek alimentacyjny polega na czym? Na łożeniu i na opiece, tak?
Tak.
My składamy na obniżanie alimentów i czekamy na to ile? Rok na rozpatrzenie sprawy? Więc może jest jakiś punkt, kurwa, w kodeksie, który mówi, że zróbmy ten suwak. Ja nie mam pieniędzy, ja będę w tym momencie się opiekował dzieckiem, tak?
Oczywiście, że tak.
Nie składajmy o obniżenie alimentów, bo to wali w nas, że my nie chcemy płacić na dzieci, tak? My chcemy się opiekować tymi dziećmi.
Ale to tak samo mówię, że wycofujemy wniosek o, o alimenty, o zmniejszenie alimentów i wycofujemy wniosek tak naprawdę o, o kontakty, bo walczymy o dzieci, o opiekę. Czyli nie ma wniosku o kontakty.
Słuchaj. Generalnie to będzie się wiązało z tym samym, tak? Bo jeśli, jeśli sąd przesunie suwak na opiekę, a zmniejszy ci alimenty, automatycznie masz większe, większe kontakty, tak?
Ale nie, bo poczekaj, bo musimy rozróżnić, bo jak ojcowie do nas przychodzą, to y, ja, gdzie jest wzór o kontakty? Nie ma żadnego wzoru o kontakty, ty masz złożyć wniosek o miejsce zamieszkania dzieci przy sobie. O opiekę naprzemienną.
Słuchaj, póki co tego nie ma w Polsce. No nie róbmy czegoś, czego nie ma.
Jest! Dlaczego nie ma?
Jest taki problem, że ojcowie to w ogóle nie składają, bo, bo wszyscy im mówią, że nie ma.
Jest!
Słuchaj, ma, mamy prawników, tak, jakiś tam ludzie się znają. Zamiast składać, kurna, wnioski o obniżenie alimentów, zróbmy o zmianę tej, tego suwaka, tak?
Więcej dzieci
Wysoki sądzie, nie mam teraz pieniędzy, więc z uwagi na to, że nie mam pieniędzy, a jestem bezrobotny, ja się zajmę dzieckiem, matka ma pracę, niech pracuje.
Dokładnie.
Ale to właśnie chodzi o opiekę, no. Właśnie o tym mówię, że wniosek o opiekę.
To zróbmy to właśnie z drugiej strony, nie od strony, że ja chcę obniżki alimentów, bo coś, tak? Bo nie zarabiam. Ja chcę opiekować się dzieckiem, a nie obniżać alimentów.
Ale to są wciąż postulaty, których nikt nie wprowadzi. No, no dawaj dalej.
Poczekaj, skąd wiesz, że nie? To jest od drugiej strony ten wzięcie problemu.
Dlatego mówię, zapomnijmy o wniosku o kontakty, bo w ogóle tego wniosku nie powinno być, tylko składamy wnioski o opiekę naprzemienną, jeżeli już.
To jest najbardziej rozsądne.
Też można tak zrobić.
Dobra, kolejny punkt. Z komornikiem nie jeden z nas się zna, lepiej lub gorzej. W związku z czym pytanie, jak ominąć komornika, tak? No tam jest prawnie, trzeba sześciomiesięczne płacić depozyt, leży rok na depozycie.
O. No dawaj, powiem wam.
Ja mam cztery tysiące ponad alimentów, w związku z czym musiałbym dwadzieścia pięć tysięcy jedynie wypierdolić. Więc wiecie, że mam komornika. Yy, więc tak, yy, można to robić w ten sposób. Yy, pewności nie mamy, ale podobnież, podobnież jeżeli płacisz, płacisz sam komornikowi, to wtedy on nie może, to on wtedy nie pobiera podobno tej swojej, tych swoich tam jakichś o egzekucji, bo nie ma egzekucji.
Ja pewności nie mamy, ale bo nie ma egzekucji, to coś dobrowolne.
Czyli wcześniej trzeba wpłacić.
Wpłacasz komornikowi, nie on ci ściąga z pensji czy on z konta, tylko ty mu sam wpłacasz.
Trzeba by to sprawdził. Ja, ja gdzieś czytałem taki
Trzeba to sprawdzić.
O, Marcin, od razu rada, od razu rada.
artykuł.
Moja rada jest, słuchajcie, taka, żeby wpłacać komornikowi pięćdziesiąt groszy co miesiąc, czy nawet nie wiem, co ileś. On każdy ten przelew musi przelać matce, odliczając koszty komornicze. Koszty komornicze będą, nawet samo już przelew i to wszystko będą wyższe niż nasza kwota wpłaty.
Michał, to się mylisz, bo nie.
Tak, tak, to jest bardzo Czy jeszcze...
A, a to obciążają ciebie.
Słuchaj, koszty komornicze komornik pobiera wtedy, kiedy y, y, jest egzekucja. Jeśli nie ma egzekucji, komornik nie może pobrać.
Jeszcze jest...
Y,
Jeszcze jest, słuchajcie, taki artykuł pięćdziesiąty czwarty Kodeksu Bankowego, który mówi, że jeżeli wam konto blokują, to się nie tyczy przy alimentach w ogóle, ale gdybyście mieli inne jakieś tam długi komornicze, taki artykuł pięćdziesiąt cztery mówi o tym, że w momencie, kiedy ci blokują konto, nie możesz korzystać z karty, nie możesz robić przelewów, ale idziesz wtedy do placówki banku, powołujesz się na ten artykuł i pieniądze do trzej, trzykrotności średniej pensji mają zostać ci wypłacone w tej placówce. Nie mogą ci tego zabrać.
A jeżeli zabiorą, to wtedy są zwracane już jeden z ojców dostał swoje pieniądze z powrotem.
Nie dotyczy to się tylko i wyłącznie.
Nie dotyczy alimentów.
Panowie, może ja coś powiem, bo ja wczoraj pojechałem po syna i na mnie już czekał komornik. W związku z powyższym komornik mnie poinformował, że właśnie do trzech pensji średnich krajowych.
Ale nie przy alimentach, to się w ogóle nie tyczy.
Nie, że, to, że on, do, on zajął mi rachunki, ale tylko do powyżej trzech średnich
Trzech. No tak, no to...
Komornik to inna podejście.
Tak, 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 tak. To jest artykuł pięćdziesiąt sześć Kodeksu Bankowego.
pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery? pięćdziesiąt cztery.
No dobra, jest prośba taka, żeby ktoś to sprawdził ewentualnie. Ktoś to sprawdzi. No z, to, no z tym, że jak płacisz bezpośrednio komornikowi, że on nie pobiera tych y, opłat za egzekucję, tak? Tych piętnastu procent.
Dobra, Marcin, jedziemy dalej z tematem, to będziemy, wiesz, to jako temat po prostu, wiesz.
Ja sprawdzę.
Poczekaj, dobra. Ja na przykład, wiesz, mam komornika, nie? Do mnie pisze, bo teraz są y, y, trzy drogi egzekucji komorniczej, jeśli chodzi o alimenty, tak? Znaczy, robi to gmina, tak? Jeśli jest fundusz alimentacyjny, robi to urząd skarbowy, robi to komornik sądowy.
Teraz już tylko komornik.
Nie, jeszcze ta ustawa nie weszła, to jest dopiero projekt legislacyjny, który ma nakazać, że to będzie robił tylko i wyłącznie komornik sądowy.
Ale to oni przegłosowali to już.
Jeszcze nie.
No mi się wydaje, że tak.
Według mnie nie.
Jak ktoś chce nie być nagrywany, to...
Jeśli, jeśli wpłacasz do gminy, to ci nikt nie potrąci na żadnych kosztów, tak?
Czy jest możliwe? Czy jest możliwe?
No trzeba to sprawdzić. Panowie,
Umorzeniem przez gminę.
O umorzenie przez gminę można wystąpić, słuchajcie, do MOPS-u. Możecie iść do MOPS-u, jeżeli macie, jeżeli wasza żona pobiera z funduszu alimentacyjnego, możecie wystąpić do e, MOPS-u z takim wnioskiem o umorzenie tego długu poprzez e, e, gminę, czyli przez waszego tam, nie wiem, tam jest gminie, burmistrza i tak dalej. Tylko nikt z tego nie korzysta, bo nikt z tego nie wie, na dzień dzisiejszy nikt tego nie sprawdził. Ja to, to się dowiedziałem tak naprawdę od pań, które e, mi podpowiedziały, kiedy ja składałem wniosek o ściganie alimentacyjne przez e, matkę, no, bo nie płaci mi ona.
Czyli, czyli generalnie efektów nie wiem jakie są.
Nie wiemy, jakie są efekty.
Właśnie, tylko czy to coś da, no bo do sądu opiekę nad dzieckiem też
Nie, ale jest coś takiego, bo mnie też to poinformowali.
no, ale poczekaj, bo w momencie, kiedy nie masz pracy, nie masz, nie, no żyjesz na, na skraju bankructwa, pobierasz tam...
Ale Erwin, mówisz to samo w sądzie, że nie masz pracy, nie masz skąd płacić, a sąd ci mówi-
Ale poczekaj, tu chodzi o umorzenie twojego długu alimentacyjnego.
A sąd ci mówi, że masz większe możliwości zarobkowe.
Ale gmina może powiedzieć co innego.
Ale jak nie spróbujesz, to... to No, no.
Nie, no tak.
O to chodzi, o to chodzi, żeby próbować.
Jest taka możliwość, więc spróbujmy.
Czas.
Yy, to zadanie dla, dla stowarzyszenia, w związku z czym od razu poddaję zarządowi, yy, pozwać Skarb Państwa za brak kontaktów, tak? Jako stowarzyszenie.
No to myśleliśmy o tym, żeby za każdy rok czasu od każdego ojca milion złotych, wtedy uzbiera się taka kwota, że będzie od nas głośno.
No to trzeba to zrobić, tak?
Ja nie widzę problemu z tym, jak najbardziej za.
Ja,
Tak, to jest
Wiesz, my wszyscy jesteśmy za, tylko pytanie, No.
Kto to zrobi?
Dobrze, czy, czy stowarzyszenie ma na stałym etacie prawnika?
To znaczy tak, jest jeden prawnik, który chce nam, Jacek Świeca, chce nam pomagać na zasadzie pro
No właśnie.
Nie pomagać.
publico, pro publico,
Stowarzyszenie zarabia pieniądze i nic tego
Ale to jest,
Ale skąd mamy
ale
nie...
te
dobra, ale to jest
zaczekaj.
pieniądze?
składki, to jest problem składek, tak.
Nie mamy pieniędzy na prawników.
On chce, że tak powiem, pro publico, sam się do nas odezwał.
No skąd mam wziąć? Mam znowu z swojej kieszeni wyłożyć na prawnika?
Ja nie mówię o prawnikach nazwiska,
Dobra.
Ale słuchajcie, nie, tutaj Jacek, Jacek Świeca, mogę go zareklamować, dlatego że sam się do nas zgłosił i
którzy...
Masz jakiś telefon numer do niego?
prosi o reklamę, że będzie nas wspierał po prostu swoją jakby pomocą. Ma przedstawicielstwa w Polsce i zobaczymy, ja nawiązałem z nim współpracę, będzie mnie reprezentował, a później ruszymy dalej. I mi się wydaje, będę z nim, no nie ma za dużo czasu. Chcę po prostu, bo
Znaczy na dzień dzisiejszy mamy prawników w postaci Andrzeja, mamy, mamy różnych ludzi, prawników, którzy są u nas w Dzielnym Tacie i...
którzy nie są prawnikami, a znają lepiej prawo od prawników.
Dokładnie, no.
Słuchajcie, w ramach tych info
<laughs> Każdy z nas jest swoim prawnikiem.
Michał, masz telefon numer do tego prawnika?
możecie, możecie rozmawiać każdy, tak?
Telefon numer.
To żadnej komórki adwokata.
Potem, potem zapiszesz. Potem zapiszesz.
Sam się mogę przygotować, ale ja nie mogę właśnie.
Dobra, druga kwestia, ta ustawa Podstrykiewicza. Ktoś wie, ktoś się z nią zapoznał, co ona oznacza, czy my ją do naszych celów nie możemy zastosować?
Już odpowiedź jest. Odpowiedź jest taka, że we wtorek idziemy do Sejmu w sprawie tej ustawy. Przeciwko tej ustawie wyobraź, wyobraźcie sobie, że głosuje, jak się nazywa ten poseł?
Kalisz.
Poseł Kalisz. I będzie spotkanie Forum Matek i nas, będziemy w Sejmie. No i będziemy walczyć przeciwko temu. No pytanie, jak szeroko to pójdzie, żeby te ustawy, bo ta ustawa jest po prostu taka prokomunistyczna, nie? Że to po prostu... No dobra, Zenek mów.
No dobrze, ale czy my jej nie możemy wykorzystać?
Słuchajcie, ale ona jest przeciwko nam, bo zostaniesz oskarżony o pedofilię i sędzia ci będzie, wyda wyrok na ciebie, że będziesz musiał być poddany leczeniu w zakładzie psychiatrycznym, badaniu i praktycznie znajdziesz się tam na okres nieokreślony. Czy...
Zenek oczywiście tak, ale z drugiej strony trzeba, tą ustawę trzeba wykorzystać w ten sposób, że jeśli cię matka oskarża o molestowanie, to wykorzystaj tą ustawę, oskarż matkę o badanie psychiatryczne, znaczy skieruj matkę na badanie.
Ale oczywiście, słuchaj, mnie matka oskarżała, ja w tej...
No róbmy to, co jest prawnie dostępne, tak?
Ale ja na przykład w tej chwili, słuchaj, ja w tym tygodniu pierwszego...
Ale ta ustawa weszła kiedy? W październiku, w listopadzie.
Ona teraz weszła, tak.
No, więc róbmy, korzystajmy z tego, tak?
No ale dobra, my to idziemy.
Mamy oskarżenie, walimy w tę psychiatrę, tak?
Ale słuchajcie, bo jest, bo my idziemy na tą konferencję, na to spotkanie właśnie we wtorek, no.
No to miejcie na uwadze, no.
Wiecie, dlaczego ja nie zostałem posądzony z artykułu dwieście siedem albo różnego, nie wiem, pedofilię?
Weź, weź, to wyleję zaraz. Zenek, weź to wypij do końca, bo...
Dlatego, że robiłem to samo, co matka. Kiedy ona szła do prokuratury, składała taki wniosek, ja robiłem to samo. I pani prokurator w pewnym momencie stwierdziła, że trzeba umorzyć jedną i drugą stronę.
Bo nie wiadomo tak, tak naprawdę, co jest alimentem.
Bo to jest prawo, nie, bo tak prawo działa, bo jeżeli jest spór, jeżeli ty mówisz, ona, ona ma pozew przeciw sobie i to neutralizuje według prawa, to jest międzynarodowe, międzynarodowe, tylko nie, wiele ludzi nie wie tego.
Dokładnie, na tym polega właśnie ten spór, tak.
Dobra, yy, sława, sprawa naszego kolegi Sławomira Jana. Pamiętacie, niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, napisał o Stowarzyszeniu Dzielny Tata jako przestępcza organizacja, cytuję z pamięci, tak? Robimy z tym coś, czy, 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 czy puszczamy mu to płazem? Ja rozmawiałem już z prawnikiem, jak najbardziej jest możliwość yy, pociągnięcia go za dupę.
Pomówienie, tak?
Tak, o pomówienie. Ja cały czas optuję za tym, żeby ten, tego mu płazem nie puścić, tak?
Ja bym proponował wstawić artykuł dwieście dwanaście, to tylko kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, że on ma stres i potem może sala sądowa puścić tego, wycofać. I potem on ma stres.
Dobra, to nieważne, on ma stres, no nieważne, że ma stres.
Yy...
No dobra, to robimy coś z tym czy nie?
No właśnie.
Zaczekaj, zaczekaj, to ja muszę przerwać w związku z tym, że za chwilkę pójdą słowa takie.
Ja bym to, słuchajcie, yy, takie oskarżenia.